Słuchamy Dawida Podsiadło i rozmawiamy o tym, że spoko koleś.
O muzyce.
Naprawdę spoko koleś.
W ogóle o muzyce rozmawiamy.
No.
O hip-hopie, o techno.
Co ty pierdolisz, frajerze?
No i
W ogóle dużo ze sobą rozmawiamy. Coraz więcej ze sobą rozmawiamy, to jest chyba bardzo ważne.
paradoksalnie.
Czyli tak jakbyśmy byli małżeństwem, to cofamy się do tyłu.
No, ale trochę zalatuję gejozą teraz bardziej.
Gay!
No bo trzymajmy dystans, kurwa, wiesz.
No nie, no trzymamy, no po to, żeśmy powiesili te pistolety.
Tak.
Przywlokłeś to nawet, wiesz, przepychasz do kibla, no.
Dobra, słuchajcie, piwo, które jest tak. Przede wszystkim przed sekundą mi się rzuciło do oczu. Ono jest, kurwa, odotąd nalane. O tu, gdzie się kończy mój paznokieć, tu jest, kurwa, piwo.
No, to jest prawda.
Szacun. No ale nie o tym, nie o tym. Piwo ma 100 EBC.
Ale szacun nie dla tych, co chcą wąchać z butelki, bo wtedy to jest jakaś lipa.
Tak, no pójdzie z mokrym. Chociaż, o, jeszcze ci przerwę.
No.
Mam kolegę z osiedla, Pawełku Litwiniuku, pozdrawiam cię, kochany, który, słuchajcie, dla niego wypić herbatę nosem było bez problemu.
Mhm.
I jedyny mówił, że trochę się zacina na kisielu. Ale próbuję też, żeby kisiel pociągnąć nosem.
Patrz, trafiłem. <laughs>
Is it okay? Eat it, Mills. Thank you, everybody.
No i słuchajcie, piwo, jak to piwo? Wędzony chili stout, nazywa się
Ale, czyli czorne.
chili czorne, z piekarni piwa.
Czyli czorne mistrzostwo.
Świetna etykieta, naprawdę ładna. Dla osób, które się nie podniecają etykietami tak jak ja, to jest naprawdę wydarzenie.
A ja bym tą etykietę zerwał.
Poszli fajnie w ten.
Z chęcią bym nalał tego wrzątku, poparzyłbym ręce, żeby zerwać tą etykietę, ale mi się nie chce, bo stwierdziłem, że dopóki nie zalepimy całej piwnicy etykietami tymi, którymi mamy, to chuj nie robię.
Tak. To poczekamy. Ale jeżeli piekarnia piwa ma ochotę nam coś wysłać, to zapraszamy.
To chuj nie robię.
Natomiast słuchajcie, co jest ciekawe w tym piwie, to fakt, że to chili, które jest dodane, jest też wędzone. Więc oprócz samego słodu mamy jeszcze chili.
No. W ogóle zastanawia mnie to, po pierwsze po co, a po drugie, czy to jest prawda, czy to tylko twoja jakaś taka wizja.
Znaczy uznaję, że prawda, ale po pierwsze, po co się zgadzam z tym pytaniem?
Piwniczna wizja może. Ale naprawdę tak jest napisane?
Tak. A drugie pytanie jest takie, czy to coś da? Czy samo wędzenie chili coś da? No? Jeżeli chodzi o skład. Woda, słód dymiony bukiem jako podstawa. Ale fajnie to jest opisany ten skład. Przeczytam wam od początku. Woda. Słód dymiony bukiem jako podstawa.
Woda, rozumiem, że się przedstawiłeś, tak?
Tak.
Woda.
Dodatkowo słód żytni, monachijski, czekoladowy, karmelowy, jęczmień palony, drożdże. Chmiele to junga i sybilla.
Dodaczki?
Dodatki to papryczka chili wędzona i habanero.
Dodaczki to papryczki? No tak jest napisane, no.
Super. Chcesz ciągnąć snifa?
No.
Nie, na razie nie. Może potem. A zresztą.
No, miło. Czekoladowa.
Ale jakaś taka jest nuta trochę.
Nie mam nuty, oprócz Dawida, który bardzo lubimy Dawida, to nie mam innej nuty tutaj oprócz czekolady.
Dawid Podsiadło.
Naprawdę fajny, można z niego, ludzie mają z niego bekę, ludzie tam, no tak mi się wydaje, że dużo ludzi tam w internecie hejtuje Dawida.
Mają, tak?
Przylgnęło do niego, że on tam tą Tatianę dupczył, wiesz, jakieś takie, no podobno, nie?
Okupnik dupczył? Uuu, to pozazdrości.
No.
Ja tylko ciebie widzę.
Ale się przejebałem cię.
<laughs> Nic nowego.
No, dzisiaj akurat nowego.
I co? I co? Ale naprawdę kawał takiego muzyka dla mnie Dawid, że spoko Dawid. Jak masz ochotę wpadać do piwnicy Dawid, to wpadaj.
Spoko, Dawid, że jesteś Dawid.
No, każdy Dawid to spoko Dawid.
Piana, słuchajcie, beżu.
Świetna, bardzo fajna.
Ciemna, bardzo ciemna.
Mhm.
Trzeba też dodać. W ogóle parametrażowo to jest piwo o ekstrakcie 16 raptem i 6 alkoholu, więc nie jest to wiele.
No.
Ale piana, no taki staucik.
No takie po prostu piwko, żeby sobie wziąć i wypić.
Ale piana jest kurde mega gruba. Znaczy mega ciemna. Gruba też.
Kakałko, czekolada, jakieś takie, tak, palone nuty, może ziemistość nawet.
Ziemistość duża.
No i wchodzi to habanero.
Nie wiem, czy to chili nie jest, a w smaku, tak?
Habanero. Dopiero jak się przełknie, no, to habanero wchodzi na tyle języka. No tak powinno być z drugiej strony.
No. Ale jest też, co ciekawe, w smaku typowo paprykowa
Dodatkowy kop ta papryka, bo tak naprawdę kurde, tak jeszcze tego jednego słoiczka brakło.
nuta chili. Jak macie na pizzy, czasem wam się trafi kawałek ze świeżym chili.
No, no, no.
Czujecie ten smak, on oczywiście zaraz potem jest zabijany atakiem, nie wiem jakie to są składniki tych papryczek. One są atakowane, więc to zabija, ale tu czuć wyraźnie.
No czuć, no.
Ale po pierwszym łyku ostrości takiej, która miałaby palić po gębie, nie czuję.
Ale dokładnie, bo czasami, bardzo często te rzemieślnicze piwa z paprykami wszelkiego rodzaju, nie, ostrymi, są takie, że jednak ta papryka dominuje i zabija, nie? No to nie.
One są często robione na dwa bieguny. Pierwszy jest taki, który polega na tym, dodajmy paprykę byle po to, żeby była na etykiecie. A drugi jest taki, dodajmy paprykę dla tych, którzy i tak nie mają smaku, więc wypali im gębę, więc im bez różnicy.
Pomyślał, że po kebabie, nie? A tu jest bardzo fajnie.
Ale to jest, no, jest naprawdę wyważone.
Jest kawka, czekoladka, gorzka, jest kakao i jest ta papryka, gorzkie, no.
Jest w ogóle gorzkie strasznie piwo, nie? Słodyczy tutaj prawie nie ma.
Aha, aha.
Właściwie całkiem nie ma.
Mega, bardzo fajnie. A gdzie ta... Co to jest? Przepraszam bardzo. Cztery ściany, piekarnia piwa.
Piekarnia piwa.
Gdzie piekarnia piwa waży piwo?
Nie zdarzę.
O!
<clears throat> Nie zdara.
Co?
Nie zdara.
Browar rzemieślniczy, piekarnia piwa. Generała Świerczewskiego? Niezdara.
This is coming for you, Johnny boy.
No to
Piekarnia piwa to stara niezdara. <laughs>
odpowiadając na twoje pytanie, na Świerczewskiego.
No dokładnie.
W drugim łyku już trochę czuję pieczenie.
Spoko, czyli to jest taki browar stacjonarny. Trochę w niezdarze, ale
Nie no, niekoniecznie, bo to jest producent, to jest Nowonet. Nie wiem, czy Nowonet i piekarnia piwa to jest ten sam właściciel. Etykieta ładna, już mówiliśmy.
wszystko żeśmy mówili. Mówiliśmy to, że to jest gorzkie piwo z takim w sam raz dodatkiem papryki.
Ale z drugiej strony ten dodatek papryki coraz bardziej się odzywa z każdym łykiem, nie?
Ale nie na tyle, żeby zabijać to piwo, nie? Na razie przynajmniej. Może się okazać, że za dwa łyki zupełnie inaczej.
Strasznie wyraźne, no naprawdę. Ale smak papryki, nie ostrość. Kurde, no.
No fajnie.
Fajne piwo.
No. Teraz sobie wyobraź, że ktoś by ci powiedział, że idziesz na grilla i masz 7 takich piw ze sobą wziąć i wypić.
Nie, to nie.
Nie? Ale wyobrażasz sobie? I siedzisz taki <laughs> kurwa hipster.
Chyba, że poprosisz dużo piersi z kurczaka, lekko tylko przywędzonych, z dużą ilością sosu łagodnego czy tam śmietany, no to jeszcze do przeżycia.
<laughs> No. I polewasz gdzieś, coś kminisz tam, nie?
Bo nie, chyba aż tak nie napierdala tą palon, a więc co to jest od papryczek? Ostrość?
Ostrość.
To ostrością nie nagniata aż tak. Także.
Spoko. Do przyjęcia.
Mhm.
Elegancko.
No, bardzo fajnie.
No.
Poprosimy piekarnię piwa, żeby była częściej na Lubelszczyźnie.
To jest tak dobre piwo, że aż marynarz się w nim wykąpie.
Czekajcie, bo ludzie nie widzą.
Jak to jest? Ace of Base to jest?
Co? Tak.
Moim zdaniem to jest Ace of Base, nie? YouTube nas zablokuje, ale jak nas zablokuje, to się wyniesiemy na Vimeo.
YouTube nie zablokuje, bo z własnego puszczamy.
Czacha też się bawi. Dobra, kurwa, co to jest? Taniec z gwiazdami. Spoko.
Wasze zdrowie.
Zdróweczko.
Pozdrawiamy browar Piekarnię Piwa.
Pa, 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 pa.